Gdyby pan profesor był dzisiaj sędzią Trybunału Konstytucyjnego, to wyszedłby pan na salę orzekać w takim składzie, w jakim obecnie działa Trybunał Konstytucyjny?
No w ogóle bym nie był sędzią Trybunału wtedy. Nie chciałbym być wybrany.
Mhm.
Po prostu nie, to jest w ogóle nie wchodzi w rachubę. Dlatego tutaj bym zgodził się z Sadurskim, który mówił w ten sposób, pisał, że to nie jest sprawa dublerów, bo to jest jasne, że oni nie wybór ich od samego początku Sejm złamał tu konstytucję, a pogłębił tę naruszenie konstytucji prezydent, przyjmując od nich ślubowanie, a nie przyjmując od tych, którzy byli, to trójka, która została prawidłowo wybrana przez Sejm. Bo co do tych dwóch osób, no, Platforma Obywatelska tu skandalicznie się zachowała, prawda?